Hello, Mr. Graham.
Bad boy. I'm on a mission and I won't stop.
Witam, nazywam się Dawid Bogacz. Jesteśmy na pokazach maszyn zielonkarskich reprezentowanych przez firmę Wanicki.
I'm on a mission and I won't stop. No destination, but it's worth a shot. You gotta let me go. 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 You gotta let me go.
Znajdujemy się na areale pola około 25 hektarów. Są to siane łąki pod kiszonkę dla bydła. W naszym gospodarstwie mamy krowy rasy Limousin. Nie mamy ich co prawda dużo, około 60 sztuk, wszystkie mamy badane genetycznie. Mamy również konie, pensjonat dla koni. Robimy na naszych areałach robimy siano i kiszonkę dla krów z traw. Oraz mamy dość sporo areału ornego, gdzie robimy paszę i słomę dla bydła oraz dla koni.
You gotta let me go. You gotta let me go. You gotta let me go. Please out of my way. No rules on the why it begins. Naive to a L is a win. Got a grin on my face and we're off to the race. Going fast and we never slow down. Head to head we go pound for pound. Take them up downtown, flood the town. Cops come and get down, down, down.
Running miles and running and I'm loving all the bruises. Running miles and running while I'm chugging rocket fuel. In Houston, tell 'em that I'm coming up, I'm cruising. Space boots coming loose, but all I feel is music. Like no, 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 never look back. No, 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 don't you ever look back. No, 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 never look back.